Cześć, z tej strony Wignignty. W końcu odcinek z mówieniem, ale to jest taki, że e, po prostu pokazuję wam, jak dostać darmowe gemy, bo tak się da. Bo ostatnio sprawdzałem i mi dało, widzicie, mam jedenaście gemów. jedenaście gemów dało, więc to jest spoko sposób. Patrzcie, musicie wejść najpierw w zadymiarzy i wsiąść według rzadkości miejsce, kliknąć na daną jakąś na postać, poklikać tu y, i Star Power, jak macie ten na ulepszenie, a nie chcecie ulepszać, to po prostu Star Power lub to. I tak z każdą postacią musicie. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Z każdą postacią. Z Penny, z Karlem. Sorry za takie buczenie czasami, czekajcie, już zrobię tak. O, ja na przykład tą Star Power, to po prostu klikam. O, teraz nie powinno być buczenia takiego. Klikamy tu, w tę rosę. I żeby dostało nam tutaj dziesięć zadymiarzy. Jeszcze tutaj klikamy tu w jednym postać, żeby było dziesięć nieklikniętych. I klikamy kilka razy skrzynki jakiekolwiek, pyk, pyk, pyk. Sklep musimy kliknąć w tą ofertę, kliknąć w tą. Muszę na chwilkę odrzucić. To megaboxa musimy kliknąć po prostu wszystko ze sklepie. Skinów nie musimy. Tylko dublerki. Megaboxy trzeba dużo razy. Bo to megaboxy tutaj. Gemy trzeba kliknąć. Ok. Wpisz kod twórcy i tu trzeba wpisać darmowe gemy. I teraz powinno być nie, że niepoprawny, dobrze. Teraz trzeba się cofnąć tymi znaczkami, pyk, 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 pyk. Poklikać. Teraz społeczność. Klikać wszystko. Klub, znajomi, klub, znajomi, klub, znajomi, klub, znajomi. Pyk, cofamy. Klikamy tu, każdy tryb musimy. Pyk, pyk. Pyk. Tylko niestety tutaj nie ma, to dzisiaj mi się nie uda dać gemów, bo tego trybu nie ma właśnie. Jak będzie ten tryb, czyli za dzień i trzynaście godzin u mnie, to po prostu musicie go kliknąć też. Później oblężenie, później eliminację, później ten nowy, kurde poczekaj, później ten nowy tryb i później musicie wielką grę. Jak jesteście w, wielki, w wielkiej, wielkiej grze, E, w wybranym trybie, tak jak tu mam. Musicie wejść trzy paski, e, dziennik bitew. Musicie poklikać w każdy gracz ostatniego meczu, nie, nie wyślać, tylko poklikać. Musimy, jeszcze musicie otworzyć grę dla znajomych i to jest najważniejsze. Musicie wybrać to solo i otworzyć grę dla znajomych. I teraz wybrać, musicie mieć tą postać, poczekajcie, bo to jest na początku, więc i tak każdy raczej ma. Szelkę trzeba wybrać. Trzeba wybrać plaster. Trzeba kliknąć w dwa, trzy, pięć, po prostu w pięć jakichś botów. Opuścić do, i utworzyć i opuszczać cały czas. Teraz trzeba by kliknąć w społeczność i tu piszemy dar, dar, tylko z dużych wyświetli się, mowe gemy i, i teraz tutaj nie działa, bo się popsuło, ale normalnie jak właśnie to zrobicie z tym wielką grą, to tu będzie dodać do znajomego i to jak się kliknie, to po prostu lecą gemy i się doładowują wam w różnej liczbie. Więc to był poradnik, jak dostać darmowe gemy. I siema. Naprawdę to, yy, to, to tak nie działa, żeby <laughs> czasem nikt nie sprawdzał i żeby nikt, to jest właśnie ten film przestrogą, żeby nikt, e, wiecie, nie wchodził na różne strony, na przykład co trzeba podać numer telefonu albo coś, w ogóle, żeby nie wchodzić na takie filmy. No, więc ten film był przestrogą, bo tutaj w Brawl Starsie to możecie się to klikać, ale naprawdę to jakby było na przykład, nie wiem, jakąś stronę, to od razu włączajcie ten film, bo to może mieć, możecie mieć jakieś opłaty czy coś. Dobra, to kończymy ten odcinek, bye bye.